Napisaliśmy tutaj chęć udziału w aktywnym życiu społecznym, czyli ta społeczność jest mniejsza. Jest mała grupa ludzi, którzy po prostu chcą działać na rzecz tutaj właśnie życia społeczności. Ci ludzie, którzy już są aktywni, planują jakiś tutaj, plan działania, czyli jakiś tam pomysł, coś chcą zrealizować, coś sprzedać, tak.
Sprzedać coś.
Później jest realizacja zamierzonych celów, czyli integracja. Czyli jak już coś zaplanują, chcą po prostu zintegrować pozostałą tę społeczność.
Uszanować każdego pomysł, no nie?
Tak, dokładnie. No i oczywiście zachęcenie tej
Mniej aktywnych.
mniejszości aktywnej, tak, do brania udziału w przedsięwzięciach.
Do brania udziału.
Później podsumowanie, satysfakcja z osiągniętych tutaj właśnie celów, czyli jak już coś zrealizują, nie zniechęcają się, mają satysfakcję z tego, że coś wyszło i zachęcili jeszcze tych nieaktywnych. Zaspokajanie potrzeb osobistych na rzecz mniej aktywnych, czyli tutaj realizujemy, tak, właśnie,
Spełnianie siebie trochę też, nie? Że jeżeli ktoś coś robi dla kogoś, to też ma z tego Tak.
Nie patrzymy, czy to za co, po co, tylko
tak, czy tutaj po prostu.
Bezinteresownie.
tak.
No i tutaj, jeżeli to już zostanie wszystko spełnione, ci aktywni społecznie nie zniechęcają się, czyli dalej działają, nie zniechęcają się tutaj właśnie, jeżeli chodzi o nieaktywnych, tak, krytyką, czy po prostu tutaj złośliwością.
Na rzecz nieaktywnych.
Jeżeli chodzi o nieaktywnych, brak chęci w aktywnym życiu społecznym, czyli są to osoby bierne, leniwe i samolubne.
W aktywnym życiu
No i tutaj to tak w sumie można podsumować bardziej tutaj ten drugi punkt, słomiany zapał, czyli ktoś coś chce na pół gwizdka, albo chce, przyjdzie co do czego, no to już wtedy się rozmyśla.
Tylko chce, tylko chce.
Brak konsekwencji, jednomyślności, złośliwość, no to chodzi tutaj właśnie o krytykowanie i złośliwość osób, które są aktywne. Brak wiary w siebie, brak czasu, no i co ludzie powiedzą.
Najłatwiejszy punkt.
To tak już tutaj podsumowaliśmy.
Ważniejsze.
Dzięki bardzo.
Wszystko.